Cześć wszystkim, z tej strony Neixon, jesteśmy dzisiaj po raz kolejny w Amnezji, tym razem w kolejnej Custom Stories. Fakt faktem, to jest prolog. Tak, prolog do tych małych koni, kucyków. Ogólnie okazało się, że ja oczywiście wielka kurczę ciamajda, dopiero teraz zdaję sobie sprawę, jak szukałem partu drugiego, że jest prolog. Tak. Więc zagramy sobie prolog, mimo że graliśmy już pierwszą część, to wiecie, to jest taki prequel do tego, co powinno być drugie teoretycznie, więc <laughs> zobaczymy, jak to będzie ogólnie, więc prawdopodobnie teraz dowiemy się, co to dokładnie się stało, bo tam ogólnie z tego, co wiem, ten cały marynarz zabrał jakieś kucyki na swój pokład, więc zobaczymy. Mały konik, prolog. Jaka muzyka? Co to robi Pinkie Pie? O kurcze, dobra, może nie będę się bał. <laughs> Kurczę, ej, to jest... I oni sami zrobili tego moda? W sensie to, to wszystko tutaj? Znaczy, okej, widać, że to są dwa D postacie. Na jakimś statku, w ogóle to jest chyba statek z One Piece'a, więc... Śmiesznie. Ale że oni coś takiego w ogóle odwalili, to jest po prostu szok, jak nie wiem. Jakiś wulkan przed nami. W ogóle te żagle jakieś pozwijane, jak oni w ogóle płyną? Tam chłop gra na fortepianie, co jest? Gościu. No, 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 dawać mi to. Go, Ching, Wing, Yum, coś tam. Nie, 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 nie oglądałem One Piece'a, więc ja nie znam tych postaci. Więc na mnie nie liczcie w tym momencie. Ty jesteś? Trust the Noble Warrior. I can hear with my ears. Okej. Dobra, myślę, że musimy iść tutaj. Do tej dwójki. Hey, remember me, it will rain. The map is hidden, okej. Okay. Okej. Dobra. Takie trochę klimaty jak takie stare gry były survivalowe, coś jakieś a la Robert Crusoe czy coś takiego. O, pan z wielkimi łapami. I dziwny stworek. Okej. Okay. <laughs> No nie mogę. Gdzie mam iść?
Może lepiej tam nie idę, bo się pobuguję jeszcze. Tu za bardzo nic nie widać, więc musimy chyba iść w kierunku tej strasznej jaskini. Czy ja widzę kucyka? Ja widzę kucyka, ja widzę... On się animuje, on się rusza. O, dobra, to będzie ciekawe. Powiedzcie, że ma głos. Będzie śmiesznie chociaż przynajmniej. Twilight, co tu robisz? Zabierz mnie ze sobą. Chcę żyć w tej jaskini, okej? To jest bardzo podejrzane, że kucyk chce żyć w jaskini. Co w ogóle kucyki robią na wyspie takiej dziwnej? O nie, to chyba skończy się moje Eldorado. I szczęście, i w ogóle przyjaźń. Super radość, magia. Twilight? O. Zużyłem Twilight. Co tam robią postacie z Dragon Balla? Dobra, co my tu mamy? Dynie, dużo dyń.
Halo.
Nie. Straszą mnie już na starcie, jakieś trupy tu są. Przestańcie. Jest Twilight znowu. I tancereczki. Czekaj, jest jeszcze burgerka. <laughs> Dobra, a co tu jest? Kuchnia. W kuchni mamy zupkę. Mamy krzesiwo, nice. E, tu nic ciekawego nie ma. Tylko nie da się otworzyć. O! To na pewno jest Sanity Potion. Na półce z alkoholem na pewno jest Sanity Potion. Mm. Jeszcze na górę można podejść. A coś... Czy to są małpy z Aladyna? Tak, to są małpy z tego Aladyna. Niestety Dragon Balla też nie oglądałem, więc nie mam zielonego pojęcia, co to są za postacie. Jeden z nich na pewno nazywa się Vegeta. <gasps> Mikstura życia! Dobra, lecimy dalej. Czy ja mam cię zabrać ze sobą? Nie, ty jesteś już nie do wzięcia, więc no. Zostaniesz tutaj, ja pozbieram więcej magicznych miksturek, gumisiowych yy, tych soczków. Dobra, tu nic ciekawego nie ma. Co to jest? A, nic. Okej. Ale jaka muzyka. Czy to jest duża kość ramu? No co to komu?
Czy ja to potrzebuję? Nie wiem. Chyba muszę iść dalej. Więc pójdziemy dalej. Co tu na nas czeka? Potrzebujesz jabłka? Czy to jest jabłko? Nie. Skąd ja ci wezmę jabłko? Tu nie ma. Hmm. Myślałem, że utknąłem. Było blisko. Tutaj? Nie. A McDonald's może być? Jak nie, to nie. Skąd ja ci wezmę jabłko? Chyba, że tu gdzieś. Nie. Hmm. Gdzie to może być jabłko? Chyba, że mam. Nie, nie mam. Jabłko, jabłko. To są wszędzie dynie. Jestem w gigantycznej dyni. Skąd ja mam wziąć jabłko w dyni? A to nie jest czasem... Nie, myślałem, że sok jabłkowy. Chyba, że to da się otwierać? Nie. Skąd ja ci wezmę jabłko? Tu nie ma jabłek. Są same dynie. Halo, jabłka. Zwłoki, nieboszczyki, trupy. <sighs> A to? To nie jest czasem jabłko? Idź po, po kości ram. No skąd ja mam wziąć to jabłko? Tu nie ma jabłka? Nie. Czy wy widzicie gdzieś tu jabłko? Hmm.
Jabłko, jabłko. No, zaraz zginę. I tyle będzie z tego jabłka. Co to jest? Nie, się po prostu błyszczy. Gdzie jest niby jabłko? Może trzeba stąd wyjść na chwilę. Czekajcie, cofnę się może. Bo może gdzieś na dworze jest jabłko do wzięcia. Hmm. Skąd ja mam wziąć jabłko? Ewidentnie tu gdzieś musi być, bo jak tam nie było nigdzie. Tu były takie deski w ogóle rozwalone przy plaży. Może tam jest jabłko? Kto wie. Hmm. Gdzie na egzotycznej wyspie znaleźć można jabłko? No gdzie? O, widzicie, to są takie deski. Może wśród tych desek. Albo i nie. Tam nie przejdę. Nie macie jabłka? Dajcie mi jabłko. Ty nie masz jabłka czasem? Daj mi jabłko. Jabłuszko. Poproszę jabłuszko. Jabłuszko. Yeah. Pięć minut bez y, sensownego chodzenia i znalezienia czegokolwiek. Yeah, dokładnie. Ej, czy to jest... A nie, to ten, ten, ten stworek. To nie. On mi raczej jabłka nie da. Nie. To gdzieś w środku musi być w takim razie, ale w takim razie w sumie jaki jest sens, że możemy w ogóle wyjść stąd? Tak jakby tu serio trzeba było coś znaleźć, chyba że będzie się po prostu wracało tutaj. Kto wie. Hmm. Dobra, wracamy do środka. Może się naprawiło, a jak nie, to będę szukał na internecie. Dobrze, że tak ta Custom Story jest już, jest już stare i raczej będzie z pięćdziesiąt nagranych filmików z tego. Dobra. Chyba wiem, co trzeba zrobić. Ja nie przeczytałem napisu, albo mi się nie wyświetlił ten napis, ale raczej nie przeczytałem napisu. Ale ogólnie jak się weźmie tą kość ramu, to tam coś było napisane ogólnie z tym. Coś, że Vegeta, coś tam. Nie wiem, który z nich to jest Vegeta. Się okaże. Czyli już bym tego nie zrobił. Dobrze, że wróciłem tak naprawdę. Yy, żeby na- zresetowała się ta, bo bym nie zrobił już tego. Mi to wpadło pod ziemię.
Okej. Zostałem... Czy to jest jabłko? Ojej, brzydkie, zgniłe jabłko. No.
Richtig.
O nie. Moja psycha. A. Weź, wypij. Już jest dobrze? Loading. E, jaka jest szansa, że... Co tam na końcu jest? Psycha mi siada. Psycha psychuje. A właściwie nie psychuje. No otwórzcie mi tutaj drzwi któreś. Nie chcę do tego podchodzić. Co to w ogóle jest? O! Zniknęło, dobra. Możemy chyba przejść dalej. E, chyba coś się zepsuło, wiesz co? Weź mnie uśmierć. No jeszcze raz. Bo tam mi się popsuły drzwi, panie. Jeszcze raz. Dobrze. <laughs> Musimy wskrzesić to. W sensie zacząć, bo mi się zepsuły drzwi. Bo w momencie, jak je otwierałem, to mi się z tyłu pojawiło coś i się drzwi zablokowały. Więc no, niestety musieliśmy tutaj, kurczę, sobie, że tak powiem, zaliczyć zgona. A, bo tu klucz był! Aha! Nawet nie zwróciłem uwagi, że to jest klucz. Czyli tu był klucz potrzebny, ale myślałem, że to zamknięte, że zablokowały mi się. Okej, w takim razie dobra, jest git. Wszystko jest okej. Te drzwi się już nie zamkną.
Co to jest? Tam jest klucz? Tam jest klucz i wielka notatka. Mam na imię Gulliver's Journey i mam... I widziałem wiele rzeczy, których możesz... których sobie nie wyobrażasz. Eee... I mam największą fasolkę, jaką kiedykolwiek widziałeś. Eee, dziwny gościu w pelerynie przyszedł i powiedział: mam coś dla ciebie na sprzedaż, nieznajome. Sprzedał mi klatkę. Myślałem i pomyślałem, klatka? Ale na co? I powiedział. I powiedziałem, eee, nie, nie mogę dokończyć tego listu. Moja głowa. P S. The Hollow Zero Igum był po mojej stronie. Był, he was, a, szukał koni i jednego gościa, który nazywał się Skahim Shirt. Eee, ale nie mam pojęcia, co miał na myśli, ponieważ jestem Japończykiem. Poszedł i... Znaczy, a, opuścił mnie bez, w sensie, dla niezna-, nieznanego mi powodu. Na razie. Coś.
Halo.
Znowu ty. A to jest potwór. Chwila, teraz dwa. Dobra. Pana tam zostawiamy. A te drzwi też otwiera? A nie, nie otwiera. Okej. Mam nadzieję, że tam nic nie było ważnego. O nie. Znowu coś mnie wystraszy. Mówię wam. He?
My name is Holly L P and I suddenly found the house. Was bist du denn für ein super erotischer Kerl? Moment, ich kenne dich doch irgendwoher. Woher kenne ich dich? Und warum bist du überhaupt nackt? Oh. Oh oh. What the fuck? Hier ist noch eine Kiste. Tschüss.
Pa. Okej. Mogę tam pójść? Nie, nie mogę tam pójść, okej. To wracamy. Tu w ogóle Eggman przeszedł dziwny. Co tu jest? A, przejście. Dobra. Okej. Co jest? Powiem wam, że te custom stories są tak dziwne i głupie. Zrobię te kucyki do końca i zajmiemy się czymś bardziej sensownym.
Teraz gdzie jest ten kucyk? Gdzie on jest? No rzuciłem w niego. Chodź tu. O, udało się chyba. No! Chodź tu, głupi koniu. Chodź tu, kucyku. Chodź tu. Cię poobijam tu. Chodź tu. Chodź tu. Ty głupi koniu! No. No chodź tu. Do czego to doszło, że rzucam kamieniami w konia? No, ile jeszcze raz mam ci uderzyć? Chodź, wracaj tu. No. Już? No, ile jeszcze razy? Już zmęczony jestem. Tak, wy nic nie widzicie, ja tym bardziej nic nie widzę. Spokojnie, to nie jest tak, że jesteście pokrzywdzeni. Ja też jestem pokrzywdzony. Tym faktem głupiego konia. No chodź tu. Jest. Chodź tu. Chodź tu, głupi koniu. Znalazłeś skarb, największy skarb, którego nikt nie potrafi sobie wymarzyć. O którym każdy śnił. Eee, ale co przyniesie? Czy jesteś bezpieczny? Eee, odkryj to w części pierwszej. Okej, dobrze. Dobrze. Już odkryliśmy to. Spokojnie. The end. No, mamy kolejne Custom Stories. Ogólnie strasznie krótkie one są. To są takie głupie Custom Stories, żeby niby się pośmiać, niby coś, ale może to już nie jest poziom humoru na dwa tysiące dwudziesty piąty. Może nie. Ale króciło mnie zagrać, więc trzeba to dokończyć. No, więc dzięki wam za oglądanie tego odcinka. Mam nadzieję, że wam się podobało. Widzimy się niedługo oczywiście w kolejnym Custom Stories, The Small Horse. Chyba jeszcze dwa są. Chyba dwa albo jeden, ale mi się wydaje, że dwa. No, a no póki co, dzięki wam za oglądanie. Widzimy się niedługo w kolejnym odcinku. Trzymajcie się ciepło, do następnego razu. No i cześć.